Rozdzieliłam przeszłość od teraz. Nie chcę mieszać dwóch różnych czasów. Dni minionych już nikt nie pozbiera. Te znikają niemalże od razu. Tli się długo w pamięci ognisko, tak zupełnie nie gaśnie do końca. Grubą kreską rozdzielę to wszystko. Iskra wspomnień tak bardzo gorąca. Nikt nie mówił, że musi się udać, ale trzeba przynajmniej spróbować. Czasem przecież zdarzają się cuda. Inne życie czas zacząć od nowa. Jeśli nie mam niczego, co lubię, co mieć mogę, polubić więc trzeba. Jedno tylko jest życie niedługie. Cofnąć czasu na pewno się nie da.